Witam w trzecim już odcinku z Citroen Spa. Tak jak mówiłem w poprzednim, dzisiaj będziemy sobie sprawdzać, o co chodzi z tym kołem, dlaczego ono od razu się zatrzymuje. Generalnie to może być zacisk, ale ja akurat obstawiam jarzma. I zobaczymy, czy to będzie po zrobieniu tego, czy to był powód tego, że samochód mi ściąga, czy rzeczywiście błędnie zrobiliśmy geometrię. Także bez przedłużania po prostu zdejmuję koło i pokazuję co i jak. Zdjąłem sobie koło i pierwsze co ujrzałem to, to tą tarczę. I ta tarcza, pomimo tego, że ten jej rant wygląda jakby, jakby była zużyta, to tak naprawdę ona nie ma żadnego rantu. Ta tarcza jest świeżutka, także bardzo fajnie chyba poprzedni właściciel robił. Mam na myśli poprzedni, poprzedni. Także to jest git. I koło, no teraz to tym bardziej ciężko się obraca. Jak tutaj jest zacisk zrobiony. Bardzo ciekawe rozwiązanie tego zacisku. W ogóle w sumie jest dość duży, wygląda na sportowy, a nie jest. Eee, tutaj są dwie śrubki i jeszcze z tyłu są dwie śruby. Także odkręcę sobie najpierw te u góry i zobaczymy, czy... Tak, najpierw zejdzie ten zacisk, a potem od tyłu jest przykręcane jarzmo. Fajnie, że wszystkie śruby są sześciokątne. W ogóle tutaj są yy, do... Coś tu jest pomajstrowane. To na rzeczywiście, kurde, czujnik zużycia klocków? Czy jak to działa? Bo tak to wygląda, zobaczcie. To ciekawe. Jeszcze chciałem wam pokazać bardzo fajne rozwiązanie. Miękki przewód wkręcony tak jak w naszej sto dziewięćdziesiątce. A nie ma jak na przykład w niektórych Japońcach, że jest sztywny i on jest od razu przykręcony do, do zacisku. Bo tam, no, lubią się zepsuć, więc bardzo fajnie. I były wymieniane y, łączniki stabilizatora. Także tutaj też coś było robione przed tym, jak kupił to mój kolega. Tam się ktoś tym mógł zajmować i od czasu do czasu mógł być ten samochód naprawiany. Bardzo fajnie. O, a tak w ogóle wygląda wnęka na, nad, nad kole. Od wewnątrz. Bardzo fajnie. Yy, odkręciłem jedną śrubę od zacisku, ponieważ te śruby bardzo ciężko szły. Jak możecie zobaczyć tutaj, śruba się obrabiała pomimo tego, że dawałem dobry rozmiar śruby. Więc zdecydowałem, że yy, odkręcę śruby od jarzm. Ja od jarzma. I teraz tak, śruba od jarzma była tak zaklejona. No, coś tam kleju, kropelka, spoko. Ale ta śruba za to, i dlatego to się obrabiało, była zapierdzielona po całej długości, plus w środku też widać, że jest niebiesko. Także z tą będę musiał trochę powalczyć. No, a tutaj zobaczcie, jak, jak się ładnie porobiło. Bo było wszystko zapierdzielone. Będę musiał zeszlifować teraz te tutaj nierówności, żeby to potem się ładnie wkręciło. I tyle.
Wypiąłem takie tutaj zabezpieczenie i teraz wychodzi ta szyna. Ona jest tak wyprofilowana, no żeby nie było luzu. Ko- zastanawiam się, czy kupić nowe klocki, czy nie, bo niby jeszcze troszeczkę mięsa mają, ale w sumie może kupię. Trochę głupio stanąłem generalnie, bo tutaj mam dużo miejsca do pracy, a z drugiej strony nie mam wcale, więc jakbym chciał to robić, to bym musiał tutaj złożyć na gotowe. I dopiero jak tutaj złożę na gotowe i wszystko zrobię, to, to będę mógł opuścić samochód i zacząć robić z drugiej strony. No chyba że założę koło i po prostu go lekko przestawię i wtedy zacznę. Zapowietrzyć raczej i tak się zapowietrzy, no jeżeli będę miał zacisk zdejmować. Kurde, nie wiem, zastanawiam się. Tak jest tutaj ciekawe rozwiązanie, że zacisk jest dwuczęściowy. To jest jednocześnie jarzmo i, i zacisk sam w sobie z tłoczkiem. A to tutaj to jest po prostu mocowanie do klocków, że tak powiem. Co ciekawe, to wygląda, jakby już kiedyś było robione. Także wątpię, że zacisk jest uszkodzony. Wydaje mi się, że może jakiś syf wpadł tutaj i, i tutaj te jarzma się przycięły. Może klocek zardzewiał i po prostu nie pracuje i trzeba tą powierzchnię tutaj wyczyścić. Mm, jak to wygląda tutaj? No wydaje mi się, że może te szyny trzeba wyczyścić. Zobaczę jeszcze, jak chodzi ten zacisk i wtedy... No ale wątpię, kurde, żeby go robić. No, no wygląda ładnie, przynajmniej ten tłoczek z zewnątrz. Zacisk i tłoczek sam w sobie wygląda dość świeżo. Także, kurde, to nie jest raczej to. Prowadnice, nie wiem, czy zobaczycie. Prowadnice, nie, nie zobaczycie, ale generalnie... O, tu, tu może będzie widoczne. Ta się porusza, chodzi. A ta? No to też chodzi. Także zacisk sam w sobie jest sprawny. Może będzie coś widać? Dupa, nie widać, ale... O. Porusza się, widać. Dobra. Czyli raczej po prostu ta powierzchnia, ta szyna tutaj zardzewiała. Ktoś może jak robił zacisk, bo, no bo zacisk wygląda świeżo, nie zadbał o to, żeby to... No zresztą zobaczcie, jaki tu jest nagar. No trzeba to dobrze oczyścić, tą szynę i już. Przydałoby się też kupić nowe klocki. Ale tego nie będę robić chyba teraz. Tylko kiedy indziej sobie zrobię. No więc dobrze to oczyszczę. Dobrze to oczyszczę i to tak zostawię. No i też wyczyszczę te, te, te jarzma. I zobaczymy. O, proszę. Tak to wygląda wewnątrz. Jest bardzo ładnie. I... I tak wygląda prowadnica sama w sobie. Także one są idealne. Wyczyszczę to po prostu. I tych prowadnic, jeżeli jest metal z gumą, że tak powiem, w, tak, w takich, o, chyba się nie smaruje. Zresztą tutaj smaru nie ma. No ale to, to nie, to nie ich wina była, także ja ich nie smaruję. Yy, przeczyszczę to wszystko.
I co? I kurde, to muszę ładnie oczyścić. Także zacisk był robiony, nie ma co ich ruszać. Fajnie, fajnie, bo to trochę czasu zaoszczędzi. Tak wygląda ta część zacisku po rozebraniu już yy, klocków po wyjęciu i tutaj tak wygląda ta szyna. Raczej tutaj się zostało, nie chciało się przesuwać. No i dlatego ten cały nagar przytrzasnął te klocki. Wyczyszczę wszystkie te powierzchnie i wam pokażę, jak to będzie. Złożymy i zobaczymy, czy będzie chodzić. Oczyściłem sobie wszystkie powierzchnie styku z klockami. Tutaj od góry, od boku, od góry, od boku. Z drugiej strony nic nie ma. Tutaj na śrubki trochę przejechałem. Wszystko też pilnikiem oczywiście. Klocuszki tak samo, żeby ich nie pominąć. Jeden, drugi. I jeszcze wezmę tutaj lekko wódekiem psiknę. No i tą blaszkę, o, ta blaszka, ta blaszka, o, tutaj. Wszystko jest zrobione, jeszcze to ładnie otłuszczę, bo wiadomo, tam trochę jest tego pyłu z rdzy. No i wtedy dam W D K i kurde, wszystko powinno chodzić. Składam to i zobaczymy, jak będzie. Otłuściłem sobie wszystko, klocki przejechałem papierem ściernym setką trochę. No i chcę jeszcze raz wam pokazać, żeby nie było, że to jest na odpierdziel. W razie gdyby ktoś kiedyś chciał kupić ten samochód, bo no chyba wstawię filmik, jak będę go sprzedawać, chociaż wydaje mi się, że i tak zejdzie dość szybko, no bo, bo po prostu patrząc na reakcję ludzi, yy, po, porównując do innych samochodów, no to powiem szczerze, że Z X ma bardzo pozytywny odbiór i często ludzie pytają, rozmawiają, no ale teraz była taka sytuacja, że stałem sobie na stacji i ziomek podszedł i no siema, siema, a on nie jest może na sprzedaż i tak dalej, więc wydaje mi się, że szybko, szybko się sprzeda, no ale to jest takie dla kupującego ewentualnie, żeby sobie widział, jak jest wszystko w tym aucie zrobione. W ogóle te odcinki, no, no i żeby, żeby, żeby ludzie mieli, mogli się, się czegoś ewentualnie nauczyć i sobie pooglądać. Tak wygląda cały gotowy, zamontowany zestaw. Yy, I teraz tak chodzą te klocki. Ten chodzi ładnie, ten też. Wtedy nie dało się ich przesunąć, także no jest lepiej. I teraz przyznam się, przyznam się bez bicia, te śruby spieprzyłem. Nie wiem, czy ja spieprzyłem, czy ktoś spieprzył, ale dziewiętnastka na to nie chciała wejść, bo się obracała. Nie wiem, jakie to powinny być śruby. Jak chciałem je odkręcić oczywiście. Dziewiętnastka nie chciała wejść, bo się obracała. Osiemnastki nie dało się wbić. Myślałem, że jest taki mocny syf. Uderzałem najpierw młoteczkiem i śrubokrętem, żeby syf z rantów zbić. Potem wbijając nasadkę trochę młotkiem, yy, okazało, no zadziory się porobiły. Yy, I generalnie osiemnastka się trochę obmykała, nie? Więc wziąłem i, i pilnikiem to zeszlifowałem w taki sposób, żeby weszło. Udało mi się to odkręcić. No może dlatego było aż tam tyle kleju. Bo ktoś dokręcając tą śrubę, ona już ma, ona jest tak wyrobiona i okrągła, że, że jej łeb był tak okrągły, że się klucz ześlizgiwał, więc ktoś dokręcił to słabo i dokręcając to słabo, zakleił to toną kleju do gwintów. Po prostu, żeby się trzymało. I te śruby są teraz w jeszcze gorszym stanie niż były, więc yy, No, mam nadzieję, że nie będę tego robić. Przyznaję się bez bicia, że one są spieprzone. I osiemnastka się obmyka. To znaczy nie próbowałem obkręcać, ale jak się dokręca i chce się mocniej dokręcić, to się obmyka. Nie wydaje mi się, że miał taką śrubę teraz, żeby zastąpić inną, no bo to jest od jarzma, to tam jest pewnie inny gwint. Mam na myśli inny skok gwintu. Także tak, jeżeli będę coś robić w hamulcach jeszcze, yy, jeżeli ta śruba będzie się odkręcać, bo będę sprawdzać raz na jakiś czas, czy jest przykręcona, to po prostu wyjmę ją i kupię zestaw, w którym jest ona, albo zobaczę w internecie, albo po prostu ją wykręcę, zobaczę jakie, jakie to są parametry i sobie kupię. Jeżeli będę coś robić w klockach, mam nadzieję, że nie będę robić. Także no, no, no co? Ta śruba jest spieprzona. Dobra, wracając do tych klocków. Mamy zabezpieczenie, tak o, elegancko. Klocki ładnie chodzą. Teraz bym musiał dopchnąć kilka razy, nadusić hamulec, żeby doszło do końca yy, tłoczek i zobaczyć, czy trzyma. Ewentualnie jeszcze pokażę na drodze, no bo tym to wyjedzie dzisiaj. Także pojadę się przejechać i pokażę na drodze. Przycisnąłem kilka razy hamulec, żeby tłoczek wyszedł na zewnątrz. No i zaraz zobaczymy, jak będzie. Nie skręcałem kołami, nic nie robiłem, także zobaczymy, jak będzie. No, wiadomo, nie skręcałem kołami, to też ten klocek się nie cofnął w żaden sposób. Czy jest lepiej? Chyba trochę jest, bo wtedy od razu się zatrzymywało koło. No zobaczymy jeszcze podczas jazdy, wam pokażę. Złożyłem samochód, właśnie jadę się przejechać i szczerze, jak trzymam kierownicę i opuszczam, to dalej mi zjeżdża. Co ciekawe, co ciekawe, czasami zjeżdża szybciej, a czasami wolniej. Jak sobie naprostuję samochód i puszczę tą kierownicę, na przykład teraz jadąc na wprost, no to dosyć szybko ściąga, ale zdarzają się takie razy, że sobie zwyczajnie naprostuję, po prostu wrócę na pas, puszczam tą kierownicę i no teraz znowu szybko ucieka, ale uciekało trochę, kurde, no nie wiem, wydaje mi się, że wolniej. Jakby było minimalnie lepiej. Ogólnie to mi troszeczkę minimalnie tam chyba ten, nie wiem czy zacisk, no raczej przez ten syf co był, yy, trzymało koło, bo w momencie, w którym hamowałem albo się toczyłem, po prostu było słychać piszczenie, takie cykliczne, że co obrót koła, kurde, taki mały pisk na ułamek sekundy. Teraz już tego nie ma. No i tak jak mogliście, tak jak widzieliście, był syf na tym zacisku, na tym jarzmie, po prostu w tych miejscach, które wskazałem i wyszlifowałem. I teraz go nie ma. I jak wtedy się na przykład zatrzymywałem, no to toczyłem się, toczyłem, nie było dużego oporu, ale w którymś momencie się zatrzymałem i to było takie, że było czuć, że się zatrzymałem. A teraz to to auto się toczy do samego zera i w momencie, w którym się zatrzyma, to jeszcze po chwili leci i jedzie do tyłu, że tak powiem. Więc naprawdę minimalne siły, które oddziaływują, no to on nie ma z nimi żadnego problemu. Nic nie stoi i piszczenie ustało.
Więc coś tam na plus, ale w sumie to... No ciekawe co, ciekawe co, co to jest w sumie, dlaczego tak ściąga. I jakby nie patrzeć, to ten samochód widać jakieś tam ślady, że był, yy, był naprawiany i może nawet ktoś o niego dbał. Yy, w sensie przede mną i przed moim kolegą. Więc no chyba z zawieszeniem też by nie było jakiejś tragedii, że nie wiem, jakieś tuleje się mega zastały i kurde nie wiem, albo jakieś są sparciałe. Yy, może wypróbuję jeszcze ten sposób, co widz mi pisał w komentarzu. Dziękuję za... Dzięki w ogóle za, za ten pomysł, żeby zamienić ko- koła stronami, ale nie wiem, czy to coś da, no zobaczymy. No i co? Dziękuję serdecznie za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków.